Witam, dzisiaj coś niesamowicie prostego. Amanda Sticker Book, które jest dziełem studia e-FunSoft Games. Zadanie jest prozaiczne, ponieważ musimy pomóc dziewczynie oczyścić jej książkę z nalepkami i też pokonując kolejne poziomy zdobyć kolejne nalepki, żeby tą książkę móc skompletować i ukończyć. By tego dokonać, to musimy przejść kilkadziesiąt poziomów. Ja tą grę przeszedłem w 8 godzin. Na początku myślałem, że ta gra to jakiś krab, który odpalę na pół godziny, maks godziny i zrezygnuję po tym. Ale tutaj, szczerze powiedziawszy, mile się zawiodłem. Gra nie wygląda jakoś specjalnie, ma tutaj prostą, czytelną grafikę, ale jest jednak dosyć grywalna. Poziomy są dosyć proste, a naszym zadaniem, jak już wspominałem, jest tutaj połączyć ze sobą 3 lub więcej takie same elementy, czyli możemy przesuwać jedno z drugim właśnie jeśli chodzi o dwa pola i w ten sposób musimy spowodować, żeby w pionie bądź w poziomie minimum 3 elementy w jednej linii bądź kolumnie się ze sobą zetknęły. Na skos to nie działa. I tutaj w danym poziomie mamy za zadanie, czy to odkryć odpowiednią ilość tutaj pól, a odkrywamy w ten sposób, że właśnie czyścimy elementy, które na nich stały, czy też musimy zebrać odpowiednią ilość jakichś konkretnych elementów i w ten sposób, przechodząc poziom za poziomem, przechodzimy do kolejnych leveli. Mnie, jak już mówiłem, ta gra, jej przejście właściwie zajęło 8 godzin i tutaj poziomy, które przechodzimy, nie są limitowane czasowo, więc gracz ma czas na to, żeby się na spokojnie zastanowić nad tym, co zrobić. A jeżeli gdzieś utkniesz, to gra też po kilkunastu sekundach pokazuje miejsce, w którym można przesunąć te elementy. Jeżeli natomiast zdarzy się, że już nie będzie możliwości wykonania żadnego ruchu, to cała plansza zostanie przetasowana i będziesz mógł kontynuować rozgrywkę, więc nie ma tutaj możliwości, żeby się na jakiejś planszy zablokować. Wyjątkiem, takim najtrudniejszym elementem gry jest walka z bossem. W grze spotkamy chyba 4 albo 5 przeciwników i tutaj jest cały problem, że ta walka już jest ograniczona czasowo. Musimy szybko działać, szybko znajdować właśnie te połączenia, ponieważ tutaj jeżeli nie wyrobimy się w jakimś konkretnym czasie, to przegramy. I to jest pewien taki minus, bo to jest dosyć trudne. Ja czasami musiałem po 2-3 razy powtarzać daną potyczkę. Tutaj trzeba kombinować tak, żeby jak przeciwnik się porusza z lewa ku prawej i z powrotem, żeby nad nim rozwiązywać właśnie te układy, a te elementy, które zgadniemy, one wtedy spadają w dół i go atakują, odbierając mu zdrowie. To jest dosyć trudne, ale też do przejścia. I jest jeszcze taki mały myk, że jeżeli kompletujemy minimum 4 elementy, czyli czasami tam się uda 4, 5, bądź nawet i 6, bądź przy dobrych wiatrach i 7 elementów skompletować, kiedy się łączą w pionie i w poziomie, to jeśli uzbieramy odpowiednią ilość jakby takiej many, to mamy możliwość użycia 3 elementów. Młotka, który pozwala rozwalić jeden element, właśnie ten, który musimy odblokować, czy też bomby, która rozwala 4 elementy, ale jest też taki specjalny przedmiot, który zbiera wszystkie elementy danego typu z planszy, więc to też nieco przyspiesza grę. Też fajnym pomysłem jest to, że niektóre z pól są jakby tak zablokowane Są nie do ruszenia, nie możemy ich przemieszczać, więc tutaj trzeba kombinować w ten sposób, żeby jednak dostawić do nich te elementy, które już widnieją na tym polu i w ten sposób właśnie zdjąć taką linę blokującą, a niektóre są nawet i dwukrotnie zablokowane, czyli musimy dwa takie komplety ustanowić, żeby móc to pole odblokować. Tak więc to właściwie tyle o tej grze. Ocena to jakieś 5 na 10, no można powiedzieć, że ta gra jest typowo średnia, ale powiem, że jest grywalna, skoro ja ją też przeszedłem. Ona jest także dosyć tania, jeżeli uda Wam się ją dorwać gdzieś na wyprzedażach, to ja myślę, że też się nie zawiedziecie i tak jak ja wciągnie Was na tyle, by tą grę przejść do końca. Prosta gra logiczna, która jednak warta jest uwagi i spróbowania samemu. Mnie akurat bardzo się spodobała. Tak więc polecam. Po instalacji gra zajmie na dysku około 37 MB, a jeżeli będziemy chcieli ją zainstalować, to do pobrania będzie ich około 35. Na Steamie gra kosztuje 10 zł, co jest w sumie ceną jakby nazbyt wysoką co do tej zawartości. Gra jest dostępna jedynie na Steamie, ale czasami na samym Steamie zdarzają się dosyć duże obniżki i tutaj od 3 do nawet 2 zł cena spada, więc na najbliższej wyprzedaży, która będzie już wkrótce, w grudniu, będzie można ją dostać naprawdę za grosze. Niestety nie mogę pokazać tego, ile osób w nią grywało, ponieważ Steam Charts nieco wariuje, jeśli próbuję właśnie tą grę wybrać. Nie ma jej także wymienionej w How Long to Beat, więc tylko ja od siebie mogę powiedzieć, że mnie przejście tej gry zajęło 8 godzin. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji.